Dzisiaj gramy w Brawl Stars i wam pokażę największy bug w Brawl Stars. <clears throat> Oczywiście zostawcie łapkę w górę, komentarzyk.
Która zginie zaraz chyba.
Będzie mi bardzo miło.
Się życia?
I teraz, jak chcecie. Już musicie wejść w gra dla znajomych. Nie zapraszajcie nikogo. <clears throat> Na przykład, nie wiem.
Jestem pewny, że wygrali i zaraz.
Mm.
Nie, ale nie, to nie wejdzie według mnie.
Bierzecie na przykład ośmiobitowca. Bierzecie wybierz. I teraz Penny macie. I teraz tak sobie, tak jak najszybciej możecie.
Bo na Demonu jest najwięcej failów właśnie, że ludzie są już pewni, że wygrali, nagle
I patrzcie, mam teraz ult tego.
na
No mam teraz ult ośmiobitowca.
to nie wejdzie.
No, znaczy gadżet.
Drużyna tutaj niebieskich to na spokojnie.
Więc to jest kozackie, dlatego to jest największy bug.
Bum, tak. Jednak nie.
O!
Tutaj nie wiem, co się wydarzy. No wydaje mi się,
Na farcie mi się przeżyło.
dokładnie
No i zginęłem.
działa, dobra.
Spróbuję wam pokazać tego ulta.
Wow, ale tutaj ładne zagranie.
Już jesteśmy po krótkiej przerwie. Ja zapomniałem, bo jak skończycie rundę, to wam się od razu zmienia. I ja przed, przed chwilą wygrałam. Już mam ulta. I patrzcie. Jestem na przykład gdzieś tu, chcę iść do mojego ulta. Ym, I jestem.
No, w sumie.
Dobra. Ktoś zabił mojego. O, Poco Loco.
Ale dobra, czego się najbardziej
Poco Loco zabił moich.
Yy, pewnie oni nie strzelą, to jest takie logiczne. Bo strzelą i będzie koniec czasu, coś takiego, w sensie strzelania, ale będzie koniec czasu.
Dobra.
Taki standard pewnie. Wow, ale porobił. Porobił ten yy, ult, gwiazdą gry, jak to się po polsku mówi.
Dobra.
Dziwnie to w ogóle brzmi po polsku. Yy, dobra.
Co?
Co tutaj się odwali?
Kto to zrobił?
Okej, Szelka z ultem, Bibi, aha, wow, dobra.
Dobra.
Nice gierka.
Ja nie chcę tak grać, więc wam tego pokażę. I patrzcie. I tak mogę się uratować.
Taki film właśnie, e, funny moment
No to już mogę wtedy wygrać. O kurde. O kurcze.
Fajnie mi się to będzie nagrywać.
Kot ma tu dwanaście.
Zadowoloni, zadowoloni, zadowoleni. Oczywiście, dobra, tutaj panowie klaszczą.
Uuu, dobra, ja nie muszę wygrywać. Tam wam pokażę, pokażę wam za chwilę inne. To był taki krótki odcinek, zobaczcie sobie te. Elo, trzymajcie się. Zostawcie łapkę w górę. Do widzenia.